Witam bardzo serdecznie wszystkie bliźnięta, wagę i wodnika, później na horoskopie tutaj tygodniowym, w horoskopie tygodniowym, który dla Was za chwilkę przedstawię, kochani, od siedemnastego do dwudziestego trzeciego października. Także zaczynamy od rozkładu z tarota, z kart tarota. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania. No dobrze, te karty należy potasować. siedemnasty, dwudziesty trzeci, przypominam. Dobrze. Dwójka denarów, cesarz, ósemka buław, paź denarów, dziewiątka mieczy, piątka mieczy, no i oczywiście pustelnik. No dobrze, kochani, dwójka monet poniedziałek, denarów w tej talii. Obojętne wahania, troszkę może być zastanawiania się, co kupić, co sprzedać. Nie bądźcie rozrzutni w poniedziałek. Macie szansę na jakieś dodatkowe pieniądze. We wtorek karta cesarza. Ktoś będzie chciał dominować wami. Ważna rozmowa, może być nawet z lekarzem. Tutaj ważna sprawa, która zostanie załatwiona, coś podpiszecie, gdzieś porozmawiacie z ważną osobą. To może być, tak jak mówię, lekarz, to może być szef, przełożony, to może być prawnik i tak dalej, tak? Ważne rozmowy. Natomiast w środę tutaj ósemka buław, dynamicznie działacie, postępujecie bardzo szybko, sprawy się mają bardzo błyskawicznie. Czy gdzieś będziecie jechać, to może być podróż, to może być, moi drodzy, tutaj środa, dużo wydarzeń koło Was, ale także fajne wiadomości, które przychodzą. W czwartek paź denarów, coś się kończy, coś zaczyna, poprawa w finansach nie jest bardzo znaczna, ale jest. Także dobrze i oczywiście dodatkowe nowe zajęcia. W piątek takie oczekiwanie, trochę strach, trochę obawa, problemy ze snem możliwe. W sobotę uwaga na konflikty różnego rodzaju, bo te konflikty idą od Was być może i nie dajcie się sprowokować również. No tutaj różnie bywa, no jakaś tam kłótnia o jakieś, moi drodzy, nieważne sprawy, nie wyśpicie się, będziecie mieli zły humor i może być już źle, tak? Może być kłótnia. A w niedzielę zamkniecie się, zablokowanie, taki pustelnik, taka karta pustelnika, która mówi o tym, że yy, Macie chęć rozliczenia się, poczytania na przykład książki, rozliczenia się z przeszłością. Taki to oto czas, ten pustelnik to jest naprawdę taki zamknięty rozdział, tak? No dobrze, moi drodzy, w zdrowiu, kochani, bóle głowy, problemy ze snem, podwójne narządy i tutaj oczywiście też, kochani, ja bym powiedziała, że oczy i uszy, tak? Ja bym na to zwróciła uwagę w tym tygodniu. Lenormand mówi, sprawy domowe, które się tutaj powracają, które powracają, sprawy domowe, jakieś problemy, tak? Może coś się wyjaśni w waszych problemach jednak w tym tygodniu? No myślę, że tak. Coś się wyjaśni z dużym jakimś problemem. No myślę, że ten problem jak powróci, to się i tak wyjaśni. No dobrze, dziękuję za uwagę, kochani, i pozdrawiam. I teraz waga. Od siedemnastego do dwudziestego trzeciego października. Szóstka mieczy, królowa monet, głupiec, wieża, oj, rydwan, wszystkiego po trochu, as kielichów i król kielichów. No tak, poniedziałek, czy to podróż, czy też przemieszczanie się e, krótsze, dalsze, zostawiacie wszystko za sobą i ruszacie przed siebie. We wtorek y, sprawy, załatwianie, y, tutaj finansowe, jakieś polepszenie, macie jakieś pieniądze na wydanie. Y, no, możecie tutaj szaleć we wtorek. Też dużo w domu czasu spędzicie na różnych zajęciach domowych, tak? Pieczenie, gotowanie, może jakieś coś w tym rodzaju. W środę mm, radość. Jest karta głupca, coś robicie dla siebie, coś robicie dla dzieci, z dziećmi, może jakiś spacer, wyjście do kina. W czwartek dopiero jest zmiana, taka nieplanowana, tak, coś tutaj planujecie, a macie zmianę. Uważajcie na wysokości, jak gdzieś chodzicie, jeździcie samochodem, bo tutaj auto problem może być i też, kochani, na dzieci uważajcie, jak będziecie gdzieś pilnować dziecka, żeby tutaj nie było jakiegoś, no, Stłuczonej kostki jakiejś czy czegoś, bo tu jakieś uszkodzenie może być, złamanie czegoś. Trzeba uważać. Środa, czwartek. Moi drodzy, też tutaj Wy możecie mieć taką dolegliwość na raz ból kręgosłupa, tak? Tutaj coś takiego, że zastrzyka w ten czwartek. W ogóle w czwartek ostrożnie. W piątek jazda gdzieś samochodem, wycieczka do stu do dwustu kilometrów, no ale też właśnie zagrożenie jest, żeby się samochód nie popsuł, żeby tam czegoś nie było, jakiejś stłuczki drobnej, to też trzeba uważać. Sobota już jest dobrze, as kielichów, szczęście, miłość do Was przychodzi i spokój przede wszystkim. I niedziela, król kielichów, mężczyzna zakochany, powraca, przynosi prezent, dowody miłości i bardzo dobre porozumienie, harmonijna miłość. W zdrowiu kręgosłup, yy, przeziębieniowe sprawy, bóle zatok, alergie różnego typu, yy, swędzenie, pieczenie, katar, łzawienie oczu. Tutaj takie dolegliwości, ból kolan. Kochani, macie wiernych przyjaciół, macie wsparcie w tym tygodniu i to jest wszystko w waszym domu. Także tutaj cieszcie się, bo będą was wspierać i szanować w waszym domu. Dziękuję, kochani, za uwagę i dziękuję. Teraz y, zapraszam wodnika. Dziękuję wagom. Dobrze, kochani, zobaczmy. siedemnastego dwudziestego trzeciego października. Dziewiątka kielichów, koło fortuny, piątka kielichów, kochankowie, yy, trójka buław, królowa denarów i szóstka mieczy. Tutaj yy, dziewiątka kielichów, yy, poniedziałek, radość, przyrządzanie sobie tutaj jakiegoś, no nie wiem, jedzenia, yy, piękny yy, zastawiony stół, pięknie wszystko to wygląda, yy, może wyjście do restauracji dla niektórych. No, wszystko kręci się wokół jedzenia, moi drodzy, w poniedziałek i radości, spotkań. We wtorek koło fortuny, podróż, los dobry, moi drodzy, tutaj też może być fortuna dla Was, pieniądze. W środę, moi drodzy, takie troszeczkę niewidzenie swoich możliwości, troszkę smuteczków takich, ale to jednodniowa taka handra, tak? Odpoczynek. W czwartek karta kochanków, coś wspólnie robimy razem, oczywiście z partnerem, z partnerką.
Jest zadowolenie, podejmowanie decyzji, wspólne tutaj, moi drodzy, życie. W piątek trójka buław, podróż, przygotowania, może coś będziecie kupować, sprzedawać, wyjeżdżać. I sobota, królowa monet, znów denary, jest szansa na rozwój, zakupy, kupowanie coś dla siebie, bardzo dobry czas. I oczywiście miło, sympatycznie w waszym domu może być bardzo romantycznie. Wszystkiego dobrego tutaj możecie się spodziewać w sobotę. I w niedzielę też gdzieś będziecie wyruszać. Tutaj jest karta brama, macie na siebie czas, zamykacie przeszłość za sobą i wyruszacie w podróż. No dobrze, kochani, tutaj wszystkie sprawy się normują. W zdrowiu podwójne narządy, bóle głowy, układ pokarmowy szczególnie się zaznacza. Uważajcie na to, co jecie i tak dalej, tak? Na to, co jecie, w jakiej ilości i tak dalej. Bo tutaj można przybrać troszeczkę na wadze w tym tygodniu. Karta niedźwiedzia. Dobre plany, wsparcie, moi drodzy, dziecko, wasze dziecko, nowe plany, dużo przyjaźni, dużo szczęścia, moi kochani, bardzo dobre planowanie w tym tygodniu, dobre życie, wspaniali ludzie koło Was i dzieci, przyjaźń, cóż chcieć więcej. Pozdrawiam bardzo serdecznie, kochani, do usłyszenia i wszystkiego dobrego w tym tygodniu.